Ósmego wydania Budy TV. Zaczął się nowy rok 1993. Mam nadzieję, że dla wszystkich profesorów i uczniów będzie on ciekawszy i lepszy niż ubiegły. Szanownemu gronu pedagogicznemu życzymy dużo cierpliwości i wytrwałości w dalszym nauczaniu swoich wychowanków, spełnienia najskrytszych marzeń oraz podniesienia pensji nauczycielskiej. A nam, młodzieży, co pozostało życzyć? Jak najlepszych ocen, możliwości dogadania się ze swoimi wychowawcami, spędzenia tutaj jak najlepszych chwil, a maturzystom zdania matury. Z racji tej, że mamy nowy rok, należy zapomnieć o wszystkich złych sprawach, wrogach, niespełnionych marzeniach i miłościach. Dzisiaj imieniny obchodzą Bernard i Czesława. Za pośrednictwem Budy TV składamy im najserdeczniejsze życzenia i przesyłamy piosenkę. Informacje Dyra. Informacje dla maturzystów. Minister Edukacji Narodowej zmienił termin zakończenia roku szkolnego i egzaminów dojrzałości. I tak zakończenie roku szkolnego przypada na 30 kwietnia, a egzamin dojrzałości przypada na 11 maja o godzinie 8 rano. Dnia 21 stycznia 1993 roku odbędzie się o godzinie 17 zebranie rodziców i wychowawców klas na temat klasyfikacji za pierwszy semestr. O godzinie 15:30 będzie zebranie przedstawicieli klas z Radą Rodziców i dyrektora szkoły. Zostało niewiele czasu. Oceny poszczególnych przedmiotów i zachowania będą wystawiane do 13 stycznia włącznie. Dnia 21 stycznia 1993 zbierze się Rada Pedagogiczna, aby oklasyfikować uczniów szkoły za pierwszy semestr.
Mamy radosną nowinę. Już jest w szkole pracownia komputerowa. Mieści się ona w byłym gabinecie przysposobienia obronnego. Do dyspozycji uczniów będzie 7 komputerów IBM wraz z oprzyrządowaniem. Poinformowano nas, że jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, zacznie ona działać jeszcze w tym miesiącu.
Rady uczniów dla uczniów. Punkt pierwszy. Nauczyciel ma zawsze rację. Punkt drugi. Jeżeli nauczyciel nie ma racji, a ty ją masz, to patrz punkt pierwszy. Drugie. Jeżeli masz dobre śniadanie, zostaw je sobie na przerwę, bo na lekcji możesz dostać niestrawności. Nie bij nigdy silniejszego i większego od siebie, czyli dzieci do lat 18 nie biję, a powyżej się boję. Wszystkie książki, które wam polecamy, naprawdę warto przeczytać, bo oprócz wzroku nic więcej nie stracisz.
Przed świętami jeszcze w starym roku szkolna reprezentacja siatkówki rozegrała mecz z reprezentacją zespołu szkół zawodowych z Wolsztyna. Nasi chłopcy odnieśli pełny sukces. Mecz zakończył się wynikiem 3-0 dla Powodowa. Pytamy się trenera naszej drużyny, w jakim cyklu rozgrywek będą rozgrywane te zawody, jak wygląda sytuacja naszej drużyny i czy jest ona silna.
No to jest cykl zawodów w ramach Zielonogórskiej Spartakiady Młodzieży i rozgrywane są mistrzostwa poszczególnych miast, potem mistrzostwa rejonu, potem półfinały, a potem finał wojewódzki. Te zespoły, które wygrają w poszczególne etapy, te będą miały szansę walczyć o medal na Zielonogórskiej Spartakiadzie, Igrzyskach Młodzieży, na Zielonogórskiej Igrzyskach Młodzieży. I dzisiaj pierwszy etap, nasza szkoła gra z rywalem z Wolsztyna, zespołem szkół zawodowych. Jak na razie zdecydowanie prowadzi po pierwszym secie, wygrała pierwszy set 15-3. Mam nadzieję, że cały mecz zakończy się zwycięstwem 3-0.
Bardzo dziękujemy. Cześć Agniecha, mamy do ciebie takie pytanie. Słuchaj, znajdujesz albo wygrywasz 100 baniek. Co robisz z tą kasą?
Nie wiem, kupuję sobie coś fajnego. Na przykład fajny samochód.
Tylko tyle?
No nie wiem. Nie zastanawiałam się nad tym.
Dziękuję. O. Cześć, słuchaj, mamy takie pytanie. Znajdujesz albo wygrywasz 100 baniek. Co robisz z tą kasą?
Oddaję na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Dziękuję. Dziewczyny, słuchajcie, mamy do was pytanie. Wygrywacie albo znajdujecie 100 baniek. Co robicie z taką kasą?
Nie wiem. No co byś zrobiła? Przecież to było, nie było, jest trochę pieniędzy.
Przeznaczyłabym je na jakiś cel.
Jaki? No nic, dziękujemy.
Ale nie tak blisko, bo brzydko
Cześć laski, słuchajcie, wygrywacie albo znajdujecie 100 baniek. Co robicie z taką kasą?
No, z tymi pieniędzmi na pewno bym przeznaczyła na takie lekkie życie.
Ze mną.
Dużo bym straciła na ubiór, a resztę na
Co rozumiesz przez to lekkie życie?
No, to właśnie mówię. Pierw bym się wybrała na duże zakupy, później do jakiegoś lokalu, a później podejrzewam, że już by mi nie starczyło pieniędzy na nic więcej.
Dobra, Gośka, to ty, a ty, Monika?
No, najpierw starałabym się je oddać, o ile byłoby to możliwe. A tak, to raczej bym przeznaczyła też. Może gdzieś do jakiegoś lepszego lokalu, na jakieś wczasy bym wyjechała, o ile by mi starczyło.
Monika tylko tak mówi.
Dziękujemy. Pytanie. Wygrywacie albo znajdujecie 100 baniek. Co robicie z taką kasą?
Romek!
No, idziemy razem na imprezę. Idziemy się uchlać, wiesz.
Tylko tyle?
No i dziewczyny bierzemy jakieś ciekawe.
Nic poza tym do roboty nie macie?
Co ja bym zrobił, no?
Kupisz sobie maturę, po co zdawać?
Muszę kupić maturę. Załatwić wszystko sobie.
A ile to ma być, to baniek?
100 baniek.
Jakieś fajne auto, co byśmy mieli czym do szkoły jeździć. No znaczy ci auto, jak szkołę kończysz, ty kurwa. No.
Dobra, dziękujemy wam. Znajduje pan albo wygrywa 100 baniek. Co pan profesor by zrobił z tymi pieniędzmi?
Z tymi pieniędzmi, co bym zrobił? No, 100 baniek to jest dużo pieniędzy. Ale myślę, że oddałbym Jurkowi Owsiakowi na Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Zdecydowanie tak.
Dziękujemy. Słuchajcie, mamy do was takie pytanie. Wygrywacie albo znajdujecie 100 baniek. Co byście zrobiły z tymi pieniędzmi?
Nie wiem. Nie, nigdy nie wygrałam jeszcze tyle pieniędzy.
No ale gdybyś wygrała, co byś zrobiła?
Nie wiem, przekazałabym na jakieś cele dobroczynne.
A dla siebie byś na przykład tych pieniędzy nie wzięła?
No, trochę.
A na co?
Nie wiem. Na jakieś drobne rzeczy, wydatki.
Dziękujemy. Teraz porcja życzeń i pozdrowień. Nadeszły życzenia od naszego kochanego dyrektora, który z okazji rozpoczętego nowego roku życzy wszystkim uczniom, nauczycielom i pracownikom administracyjno-obsługowym wiele uśmiechu oraz zadowolenia z nauki i pracy. I to by było na tyle w dzisiejszym wydaniu Budy TV. Cześć, zapraszamy Was do następnego programu.